Hallo und willkommen bei Schlesien Journal. In der heutigen Sendung besuchen wir die südliche Ecke Schlesiens. In Ligota bei Bielitz-Biała lebt Pfarrer Marek Uglorz, ein leidenschaftlicher Tauben- und Hühnerzüchter, der Schlesien für einen besonderen Teil der Welt hält. Doch zuerst zu den Infos.
Mit einem Konzert des Sinfonieorchesters und des Chores der Oppelner Philharmonie haben am neunzehnten Oktober die Deutschen Kulturtage im Oppelner Schlesien begonnen. Für alle Liebhaber der deutschen Kultur wurden zum neunten Mal in und rund um Oppeln Konzerte, Ausstellungen, Vorträge und Workshops vorbereitet.
Wir wollen vor allem zeigen dem Publikum und den Einwohnern der Woiwodschaft Oppeln, dass die deutsche Musik, dass die deutsche Kunst, deutsche Kultur allgemein etwas Schönes ist und etwas äh, zu bieten hat.
Das Programm ist bunt gemischt und hält für jeden Geschmack und jedes Alter etwas bereit. Und so wird unter anderem am Sonntag, den vierten November, im Kulturhaus in Kędzierzyn-Koźle die Gruppe Kottich und Daria auftreten. Dabei werden sie ihre neueste C D präsentieren. Am achten November wird in der Woiwodschaftsbibliothek in Oppeln die Ausstellung hundert Jahre Adventskalender eröffnet. Das genaue Programm finden Sie auf w w w punkt t s k n punkt v d g punkt p l. Junge Talente aufgepasst, die deutsche Minderheit sucht den Superstar zweitausendzwölf. Wenn du gerne singst, dann melde dich an, egal ob Jazz, Rock, Hip-Hop, R and B oder Pop. Hauptsache in der deutschen Sprache. Die Teilnehmer müssen eine C D mit zwei Liedern vorbereiten und sich bis zum neunten November anmelden. Das große Konzert wird am fünfundzwanzigsten November in Krappitz veranstaltet. Weitere Informationen und die Anmeldeformulare gibt es unter w w w punkt t s k n punkt v d g punkt p l.
Pfarrer Marek Uglorz züchtet, genau wie sein Vater, Tauben. Und genau wie der Vater ist er evangelischer Pfarrer und Professor an der Christlichen Theologischen Akademie in Warschau. Doch seine Identität wollte Pfarrer Marek Uglorz selbst definieren. Wir haben ihn in seinem Wohnort Ligota bei Bielitz-Biała besucht.
Oh, for the wings, for the wings of a dove.
W moim życiu gołębie były zawsze obecne, ponieważ mój tato był hodowcą gołębi i wciąż jeszcze hoduje gołębie. Widząc tatę, który się modli, było dla mnie zupełnie naturalne, że powinienem się modlić. Widząc tatę, który hoduje gołębie, było dla mnie naturalne, że chyba mężczyzna powinien gołębie hodować. Gołębie są wręcz częścią jakiejś mojej już w tej chwili tożsamości, bo sobie zdałem z tego sprawę, że Częścią y, tożsamości śląskiej jest hodowla gołębi czy kur. Od czterdziestu dwóch lat hoduję kury, gołębie trochę później zacząłem. Ja y, szczególnie umiłowałem gołębie barwne, które wywodzą się przede wszystkim z krain niemieckich historycznych, bo zwłaszcza Niemcy lubili te barwne gołębie zawsze hodować. Stąd ja mam rasy saksońskie, południowo-niemieckie, frankońskie i turyńskie z Turyngii. Typowym dla chrześcijaństwa jest myślenie o gołębiu jako o jakiejś metaforze, symbolu Ducha Świętego, prawda? Czyli daru życia, daru miłości, daru wspólnoty. Ja tą wypowiedzią swoją blogową staram się ludziom pokazać, bo czytelnikom to w większości są panowie, no bo tam oni szukają informacji o kurach, o gołębiach i oni przez przypadek, przez szukanie w sieci informacji o gołębiach, kurach trafiają na blog, potem patrzą, blog Farorza, tam są takie zdjęcia o, o modzie. No teraz może odnieść się do swoich wyobrażeń, do swojego sposobu myślenia, jak go ukształtowało rodzina, życie. Może pomyśleć nad swoimi kompleksami, nad tym, jak układa relacje damsko-męskie, nad swoim ubiorem. To jest dla mnie taka forma pomocy, no taka księżowska, no. Ja nie wiem, jak ja to mam powiedzieć. Po prostu jest to autentyczna wypowiedź Marka Uglorza. Tutaj na Górnym Śląsku utrwaliło się takie, utrwaliło się takie przekonanie, że Cieszyniacy to są inni Ślązacy aniżeli reszta Górnoślązaków. No i te, do dzisiaj się, powiedzmy, posługujemy taką nomenklaturą. Skądżeś jest? No ja jestem Prusok, czyli z Pszczyńskiego albo skądinąd, a ja jestem Cesarok, czyli z tej cesarskiej, austriackiej strony. I w związku z tym moja tożsamość jest taka przepołowiona, cesarsko-pruska, ale generalnie jak znam historię, to widzę, że po prostu jestem Ślązakiem, Górnoślązakiem i to mnie kształtuje, to nadaje mi moją tożsamość. Wiem, kim jestem, zbieram okruchy pozostałe po śląskości tej austriackiej, tej pruskiej, próbuję z tego sklecić Marka Uglorza.
Śląsk dla mnie jest krainą przede wszystkim nadającą mi tożsamość, czyli ja to nazywam mitogenną. To jest dla mnie istotne, mianowicie, że moja wyobraźnia związana jest z pewnymi przestrzeniami, z pewnym krajobrazem, z pewną architekturą, która jest nie do odnalezienia gdzie indziej. Dla mnie tutaj istotne jest to, że poeta śląski, Eichendorff, tak, jak go czytam, to on posługuje się pewną metaforyką, którą ja rozumiem. Ma pewną wrażliwość myślenia i wyrażania się, która jest mi bliska. My kulturowo w sumie może jesteśmy od siebie nawet dalecy, bo on posługuje się językiem niemieckim, ja polskim. Ale jego wyobraźnia pracuje bardzo w podobny sposób. Jego wrażliwość na piękno jest, prawda? Jego sposób doświadczenia życia jest podobny do mojego. I to nas łączy. Dlatego ja y, rozumiem śląskość właśnie w tych kategoriach, prawda?
Oh, for the wings, for the wings of a dove.
Współczesność śląska jest katolicka. Y, historia była jednak inna. Dolny Śląsk był bardzo ewangelicki, no w większości zdecydowanie. I na Górnym Śląsku też można było znaleźć takie enklawy ewangelicyzmu. Do dzisiaj pozostała ta enklawa cieszyńska, prawda? Czyli od Bielska do Cieszyna. Był taki czas, yy, zaraz po wojnie, że starano się ten cały kontekst ewangelicki jakby wymazać z historii, z tożsamości śląskiej. To jednak yy, na szczęście się ten element obronił sam. Jest. I dla ludzi jest to oczywiste, że śląska ziemia jest też ziemią, na której mieszkają ewangelicy. Najciekawsze doświadczenia mamy wówczas, gdy muszę się ubrać służbowo, czyli mam koloratkę i idę z żoną i z córką przez miasto. No, to wtedy czuję, że wzrok wielu ludzi spoczywa na mnie, no bo wtedy nie wiadomo, kim jestem. Ale jeżeli się przedstawiam, jestem ewangelickim księdzem, to nie ma żadnego problemu. To znaczy, ludzie rozumieją, że ewangelicki duchowny, ewangelicki ksiądz ma żonę, nie gorszą się tym.
Ja jako ewangelicki duchowny yy, czuję się tutaj na ziemi śląskiej dobrze nie tylko dlatego, że się czuję Ślązakiem i że jestem u siebie, ale tylko także dlatego, że ludzie rozpoznają mnie jako cząstkę tożsamości śląskiej. No, dzi- nie dziwią się, o, jakiś ewangelicki ksiądz się pojawił, bo rozumieją, że to jest rzeczywiście ziemia, na której miał prawo i ma prawo się pojawiać wciąż, prawda? I ja wśród y, katolików, księży y, z Kościoła katolickiego, wśród wiernych katolickich mam wielu y, wspaniałych znajomych, przyjaciół, z którymi wspólnie staramy się coś robić, powiem tak po chrześcijańsku, po księżowsku, na chwałę Zbawiciela, a ku zbawieniu wszystkich ludzi, czyli po prostu, żeby ludzie byli szczęśliwi, żeby się tu dobrze mieli, bo to jest najpiękniejsze, jak się ludzie uśmiechają.
Den Blog von Pfarrer Marek Uglorz finden Sie auf w w w kropka m j u śląsk kropka p l und das Schlesien Journal ist in einer Woche wieder auf Sendung. Bis dahin, auf Wiedersehen.